Panie radny, ja dałem pytanie, jak się współpracuje z panem wójtem i z Radą Gminy?
A, przepraszam. Współpracuję. Z Radą mi się współpracuje bardzo dobrze. Tak, nie oszukuję. Jest bardzo dobra współpraca nawet z tą częścią Rady, która mówi, że jest opozycją. Jest zawsze coś takiego, że jest podział. No niestety, jedni reprezentują jedną grupę, inni drugą. Wcale nie mówię, że się z nimi źle współpracuje.
Ale to jak skończę?
Bardzo dobrze mi się z nimi pracuje. Nawet powtórzyły się w wyborach, pan Lis jest, pan ten z Janowca, Szewczyk. Bardzo mi się dobrze z nimi pracuje, oni są w mojej komisji. I na komisji są bardzo rzeczowi, bardzo twórczy. Jeździmy, robimy przeglądy i wszystkie wnioski kierujemy do wykonania Radzie, żeby Rada to uchwaliła. Natomiast jeżeli chodzi o współpracę z wójtem, proszę Państwa, powiem tak jak tu jestem przed Wami, bo jestem z tej wsi. Przyjechał do mnie, to było 11 lat temu, przyjechał do mnie pan wójt i pan ten z tego
Ale do czego pan zmierza?
Szulowski Krzysztof. Zmierzam do współpracy. I na pierwszy rzut oka tych ludzi widziałem pierwszy raz w życiu. Nie wiedziałem naprawdę, kim oni są. Nawet nie wiem, czy mi się zdążyli przedstawić. Na wniosek tu kilku osób z Wojszyna, które mnie prosiły, żebym kandydował na radnego, przyjeżdżają ci panowie i mi proponują, żebym kandydował na radnego. Ja się zgodziłem. W następny dzień przyjeżdża do mnie pan Wójcik. Ja mówię, no niestety. Nie wiedziałem w ogóle, z kim będę miał do czynienia. Na mnie, jeżeli dobre wrażenie ktoś...
Panie radny, czy do konkretnego pytania. Jak się współpracuje z wójtem i z tą radą?
Bardzo dobrze mi się współpracuje.
Dziękuję.
Bardzo dobrze.
Panie Wojtku,
Kotowski Wojciech, radny z
Proszę o odpowiedź.
jak wygląda współpraca tak samo?
Janowca. Chciałem tylko odnieść się do jednego słowa pana radnego Karpety. Opozycja. Pierwsza sesja, wystąpienie pana wójta i podział stołu na moi radni i opozycja.
Nie, sami żeście się usadzili tak, jak
Nikt więcej.
My panu żeśmy nie
chcieliście.
Siedliście pierwsi i siedzieliście tak.
przerywali.
Pierwsza sesja i wymowa pana wójta. Moi radni i opozycja. To nie my żeśmy się podzielili, bo nigdy nie zamierzaliśmy być tą opozycją. Chcieliśmy robić coś dobrego dla tej gminy, ale niestety zostaliśmy podzieleni.
Panie Wojtku? Dobrze. Pani radna Wacława też, proszę.
Wiecie, odnośnie tego tematu właśnie, prawda?
Współpracy, króciutko, bo mamy niecałe 40 minut.
Współpracy, wszystko to, co żeście pokazali Państwo, ja myślę, że jest prawdą, prawda? Jest prawdą, ja nie będę.
Nie wszyscy.
Ale prawda to nie jest zawsze ta prawda do końca, prawda? Bo jest inny punkt widzenia. Ja bym tu na przykład w tej chwili poszła za zdaniem pana Kotowskiego. Nie udała wam się państwu 3 lata temu Rada Gminy. My od razu sami podzieliliśmy się na jedną połowę stronu i drugą połowę stronu. Jeżeli jesteśmy jeszcze na komisjach, potrafimy rozmawiać. Jeżeli nie, to głosujemy. Jedni sobie przeciw i drudzy sobie przeciw. Mniej więcej tak to wygląda. Ja nie mam powodu kłamać ani mówić nieprawdy. Bo teraz wyleciało. Chciałam powiedzieć całkowicie o czym innym, ale wszystkie te niezasługi pana wójta, to także jest Rada Gminy, prawda? Ja z całą krytyką mówię, to co państwo żeście tutaj zarzucili, to też jest moja wina. Mały jest dialog na przykład, mówię to ze swojego punktu widzenia, jak jestem od 3 lat radną. Jak weszłam, było kilka tylko interwencji do mnie. Ja jestem w komisji rewizyjnej, prawda? Ja współczuję tym paniom, wszystkim tym kierownikom, że były takie rzeczy, że były takie sytuacje. Nikt do tej pory nie zgłosił się, jeżeli nie chce rozmawiać. Była sytuacja pana dyrektora, gdzie my wszyscy wtedy byliśmy? Gdzie my wszyscy byliśmy? Gdzie była Rada Gminy? Gdzie był wójt? Gdzie był dyrektor? Gdzie była Rada Rodziców? Ja byłam też na zebraniu w szkole, to był ten punkt zapalny. Ja myślę, że to jest refleksja dobra dla nas wszystkich.
Tam była Rada Rodziców. Wójta też była Rada Rodziców. Też była Rada Rodziców wójta.
Prawda? Była. Gdzie my żeśmy wtedy... Wszystko się wydarzyło w przeciągu 3 dni. I dlatego mówię z całą krytyką dla siebie, że jeżeli mówimy, że nie ma jakiejś współpracy wójta z nami, nie ma też współpracy mieszkańców z nami radnymi. Gdybyście panie przyszły, gdyby pan przyszedł, gdyby ja wiedziała, być może, żebym nic nie zrobiła, ale jestem na przykład, nigdy nie poprę tej pikiety, która odbyła się po zwolnieniu dyrektora w piątek rano z taczkami i nie poprę również zgłaszania ludzi do sądu.
Ale proszę nie przeszkadzać. Nie było spotkania.
Takie jest moje zdanie. Można to było w jakiś sposób wynegocjować, prawda? Wszyscy mieszkamy obok siebie, my jesteśmy sąsiadami.
Próbowaliśmy.
Prawda?
Próbowaliśmy, pani radna.
Będzie 22, ale będzie i 23.
Próbowaliśmy, próbowaliśmy. Próbowaliśmy.
I co potem?
Dziękuję. Dziękuję. Pani radna Piepielek jeszcze chciała.
Ja może tak jeszcze króciutko. Proszę Państwa, to wszystko, co teraz tutaj padło, to jest bardzo smutne. Naprawdę to jest bardzo smutne i bardzo, bardzo źle, że tak się dzieje. Faktycznie tak jest, że od pierwszej sesji pan wójt kilku radnych zepchnął do roli opozycji. Ja w tej opozycji, znaczy nie czuję się opozycją, bo tak jak mówiłam na poprzednich zebraniach, tak powiem i teraz, wobec kogo ja mam być opozycją? Przecież ja tu mieszkam, przecież bym chciała, żeby wszystko szło po prostu w takim kierunku, żeby nam wszystkim się żyło coraz lepiej. Ale jeżeli likwiduje się Zakład Gospodarki Komunalnej, nie dając żadnego jasnego sygnału, jak to ma dalej wyglądać. Jeżeli nie robi się żadnej finansowej analizy, jak można przewidywać dalsze, nie wiem, zyski, koszty, wszystko to, co związane jest z funkcjonowaniem. Teraz dalsza rzecz. Jak można, proszę Państwa, przegłosowywać? Ja tego nie przegłosowałam, znaczy nie jestem za tym ani wcześniej, ani teraz, ani nigdy nie będę, żeby 1,5 miliona wydać na rozbudowę gminy. Gmina jest, już mówię o budynku gminy. Budynek gminy jest, wiecie Państwo, budynkiem bardzo starym. Planuje się częściowo nadbudowę, planuje się różne prace takie remontowe no i związane z przebudową. Nie wiadomo, czy ten budynek wytrzyma postawienie jakiegoś jeszcze elementu nad nim, prawda? Teraz tak, 1,5 miliona. Proszę Państwa, za 200 tysięcy można postawić 100-metrowy domek kwadratowy bez prostokątny, <laughs> bez... Trochę się denerwuję, dlatego tak mi to wszystko kiepsko idzie dzisiaj, bo dzisiaj jest stres duży, ale za 200 tysięcy można postawić 100-metrowy dom bez piwnic i bez garażu. To wyobraźcie sobie Państwo za 1,5 miliona, ile można postawić. Naprawdę przyjeżdżają na wszystkie nasze zebrania i myślę, że znając już, tak, przyjeżdżamy na wszystkie zebrania, bo wynajmujemy salę, proszę Państwa, i za pieniążki.
Bo mamy taki obowiązek, byliśmy zaproszeni.
Ale ja nie powiedziałam tego, nie chcę zresztą wchodzić z Panią w polemikę. Proszę Państwa, naprawdę myślę, że każdy z nas wie, czy w rodzinie, czy w jakiejś, nie wiem, czy w jakiejś organizacji, jeżeli ktoś należy, czy w drużynie sportowej, czy w urzędzie gminy i władzach, które ją reprezentują, najważniejsza jest władza. Sami Państwo, myślę, wszyscy to rozumiecie. Jeżeli szef jest szefem dobrym, jeżeli szef jest człowiekiem, który umie ludzi ze sobą łączyć i jednać, to wszystko chodzi jak w zegarku. I tak po prostu jest wszędzie. I panie wójcie, naprawdę mam duży żal, że tak mało pan przez te lata, kiedy ja jestem radną, włożył pan pracy w to, żeby nas zjednać. Za to dużo pan włożył starań, żeby nas skłócić. I to jest bardzo smutne, panie wójcie, bardzo smutne. Naprawdę.
Dziękuję bardzo, panie Jeszcze jak tu już jesteśmy tak.
Dziękuję, że mogę tutaj być. Nie jestem mieszkańcem, bo tutaj nie jestem zameldowany, ale chcę zrozumieć. Chcę zrozumieć ludzi, którzy żyją na tej pięknej ziemi, ziemi o wielkim potencjale, która jest dostrzegana jako dar natury. Pan Bóg sprawił, że ona jest bardzo piękna. I powinna ona czynić też ludzi pełnymi refleksji i pełnymi oddania tej ziemi. Bardzo uważnie słuchałem. Z trudem słuchałem. Są tu słowa bólu, są tu słowa, które subiektywne doznawanie, jakieś odniesienia władz, no, najbardziej w pamięci zostają i najbardziej potem kierują postępowaniem człowieka. I ja to rozumiem. I tutaj, panie wójcie, coś jest na rzeczy, że po prostu ludzi coś boli. Trzeba tego wysłuchać. Organizacyjnie rzecz biorąc, żebym ja mógł zrozumieć do końca, bo ja zupełnie nie planowałem jakby tego zebrania, ale chciałem zrozumieć, bo po prostu w ogóle dla tej gminy, dopóki mam sił, będę oddany do końca, niezależnie kto będzie po prostu miał władzę. Ja będę chciał w jakiś sposób ofiarować coś od siebie, bo warto ofiarować. I ofiarowałem ostatnio również sprawę taką, chcę tylko powiedzieć, że jestem tutaj jakby zobiektywizowany nieco. Byliby jeszcze w stanie, bo jakieś podsumowanie chyba jutro jeszcze planujecie, żeby w miarę możliwości w ogóle przybliżyć. Nie spotkacie się w tych prawdach zupełnie, bo jest subiektywność widzenia, ale starajcie się, żeby rzeczywiście ci, którzy przyjdą na referendum, mieli możliwość naprawdę racjonalnego podejmowania decyzji. Dziękuję bardzo.
Teraz proszę o zaproszenie pana wójta. To nie ja, nie do mnie to należy. Podczas tego spotkania myślę, iż zarzuty, które budzą niepokój wśród naszej społeczności, zostały Wam dobrze przekazane. Jeżeli te argumenty przygotowane na tym spotkaniu rozwiały niepewność co do udziału w referendum w sprawie odwołania wójta gminy Janowiec Tadeusza Kotonia przed upływem kadencji, powiedzcie to swoim znajomym, sąsiadom, rodzinie.
I proszę Was, poprzyjcie naszą inicjatywę. Przyjdźcie do urn 22 września 2013 roku. Zróbcie coś dla tej gminy. Wierzę, że razem możemy więcej. I myślę, że przyszłość należy tylko i wyłącznie od nas. Dziękuję za spotkanie.
Ale już nie będę mówił.